Cześć, witam serdecznie na analizie Bitcoina i kondycji rynku. Dzisiaj przyjrzymy się wykresowi B T C oraz kapitalizacji rynkowej. Obecna sytuacja wygląda, wygląda tak, jak widzimy. Mamy dość zauważalną nogę w dół, lecz jeszcze nie jest to jakiś wielki powód do zmartwień, ponieważ na razie tylko wyeliminowaliśmy z rynku tą górną siłę, czyli tą górną nogę. Ta dolna noga równoważy tą nogę, jeszcze nie ma tutaj zmiany. A dlaczego? Dlatego, że jesteśmy powyżej ważnego poziomu wsparcia. Dlaczego on jest teraz najważniejszy? Dlatego, że ta siła, która wyniosła market, wyniosła market z downtrendu, zobaczcie, to jest ten downtrend, którym się poruszaliśmy. W tym miejscu analizowaliśmy market właśnie pod kątem przełamania i, i zmiany na rynku. Ta wielka e, siła wyniosła market i dokonała zmiany, prawda? To jest e, miejsce, w którym nastąpiła pewna zmiana, przełamanie e, rynku i dlatego ten, ten poziom właśnie jest teraz najważniejszym poziomem i dopóki jesteśmy powyżej tego poziomu, byki cały czas kontrolują sytuację, ponieważ weszliśmy z downtrendu w uptrend. Te siły wyższe tutaj, te nogi są krótsze niż ta noga. Jest to też jakiś element, który nadaje temu układowi troszeczkę więcej, troszeczkę więcej mocy, troszeczkę więcej na stronę, na stronę byków niż niedźwiedzi. I dlaczego jeszcze ten, to miejsce jest takie ważne? Kapitalizacja rynkowa. Cały czas patrzymy na wykres zarówno kapitalizacji, jak i Bitcoina, na wykres w interwale czterogodzinnym. Moi drodzy, zobaczcie, to jest ta sytuacja, w której wykreśliliśmy sobie właśnie tą potencjalną zmianę. Strefa, ta strefa pre-bullish, gdzie, gdzie w tej strefie powinno pojawić się, pojawić się, pojawić się energia, czyli ta siła, która wyniesie nam market. No i oczywiście pojawiła się, to już wiemy. No i jest, zobaczcie, jesteśmy tutaj na kapitalizacji rynkowej też w miejscu, w którym pokazywał się popyt. Tu mieliśmy spadek, popyt, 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 popyt. Cały czas tutaj nam wchodził popyt aż do tego, do tego miejsca, gdzie nastąpiła zmiana i teraz e, oczywiście nastąpiła zmiana odwrotna. O tym wszystkim już wiemy. Wracam do wykresu Bitcoina. Tak jak zawsze powtarzam, rynek lubi, lubi się, lubi się powtarzać, często jest to dość, dość widoczne, więc w sytuacji, w której em, teraz jesteśmy. Jeśli, e, jeśli mamy rację, jeśli, e, inwestorzy, inwestorzy rzeczywiście, e, zaczną myśleć w tym samym kierunku, tak jak mówiłem, e, ten me-, moment, e, zmiany, przełamania rynku jest z reguły najtrudniejszy. Dużo osób jest niezdecydowanych, nie wie, w jaką stronę, e, pójdzie market i stąd pojawiają się różne decyzje, stąd martwy, e, martwy właśnie market, nic się nie rusza, e, lub, e, analizy, które, analizy, które robimy, po prostu nie dają, e, nie dają rezultatu. Większość coinów po prostu będzie stała w miejscu lub, e, lub niestety momentami słaba. Nie jest to, e, środowisko, które, które jest na tą chwilę przewidywalne, co widzieliśmy po dniu wczorajszym. E, no i następna rzecz, e, właśnie ta powtarzalność. E, tutaj, e, po spadkach, e, mieliśmy zawsze od, od tego momentu, od momentu, od momentu zmiany mieliśmy, e, zawsze tą samą sytuację z różnymi, e, wariacjami i ruch w górę. Zobaczcie, jeśli, e, przełożyć bym ten, tą sytuację, zobaczcie tutaj, e, w to, e, w to miejsce. Ja może sobie usunę te niepotrzebne rzeczy już, które mieliśmy tutaj wcześniej na wykresie i zobaczcie, e, to jest ta sytuacja, mm, troszeczkę inna wariacja, troszeczkę tutaj trochę za daleko poszedłem, troszeczkę inna wariacja, myślę, myślę, że to jest, myślę, że to jest widoczne, zobaczcie. E, no i ta sama, e, ta sama sytuacja, mm, czeka nas, em, czeka nas również i, i w tym miejscu na troszeczkę, na troszeczkę, e, większej, e, skali. Zobaczcie, może nawet na, na bardzo podobnej, zobaczcie, tutaj, e, będziemy mieli do czynienia, e, z falą, e, w górę, jeśli oczywiście, e, wszystko nadal pójdzie w tym samym kierunku, no, no to będziemy mieli do czynienia z reakumulacją, e, z reakumulacją i, e, z ponownym, e, z ponowną próbą, z ponowną próbą, e, przełamania, z ponowną próbą przełamania kolejnego, e, kolejnego ważnego oporu. Zobaczcie, to będzie kolejny, e, kolejny ważny opór na tym, e, poziomie. E, to jest czterdzieści trzy, e, czterdzieści trzy osiemset, około czterdzieści trzy osiemset na tą chwilę. E, pod uwagę bierzemy te ostatnie szczyty, e, które będą, e, które będą dla nas, e, kluczowe i, i klastry aktywności. Tutaj właśnie zobaczcie, ile ich tutaj jest. Jeden, drugi i trzeci. E, bardzo dobrze składają się właśnie na ten poziom, który mam już tutaj na wykresie od jakiegoś czasu. Był on ważnym poziomem dla mnie, e, w, na historycznym części wykresu i zobaczcie, również jest respektowany, e, respektowany w tym miejscu. Jeśli oglądasz moje wykresy, no to widzisz tutaj te linie, e, cały czas gdzieś się pojawiają i cały czas mają większy lub, e, mniejszy sens. E, Jeśli myślisz tak samo jak ja w tym momencie, no to mają dla Ciebie one jakiś tam sens. Czego się spodziewamy? Spodziewamy się właśnie kontynuacji ruchu w bok, reakumulacji i kontynuacji w górę. Wypatrujemy wszelkich sygnałów, które mogłyby, mogłyby wskazywać na negację tej analizy, czyli oznaków, oznaków jakiejś słabości, kolejnej zdecydowanej świecy, świecy w dół. Nie powinno już dochodzić do takich głębszych testów tego poziomu. Tutaj powinien, powinien wskakiwać nam popyt. Każda świeca zamknięta na interwale cztery H to jest dla nas miarodajny interwał, co udowodniliśmy na poprzednich analizach, więc tego się trzymamy. Na interwale cztery H mamy dość solidne informacje z wykresu, więc interwał cztery H daje nam, daje nam, tak jak mówiłem, dość solidne informacje. Każda świeca pełna, czerwona, zamknięta gdzieś przy tym poziomie, no to będzie już niestety taki pierwszy przejaw tej słabości. Nie chcemy, nie chcemy zobaczyć takiej świecy. Chcemy raczej zobaczyć takie świece hammer, które gdzieś tutaj nam będą udowadniały, że ten popyt nam wskakuje z tego poziomu, prawda? Czyli tak, o takie odbicia popyt nam wskakuje. To będzie, będzie sytuacja, będzie sytuacja, w której, w której będziemy wiedzieli, że ten scenariusz ma szansę, ma szansę na wypełnienie i jest to na tą chwilę najbardziej prawdopodobny scenariusz, jaki możemy zobaczyć w niedalekiej przyszłości, no właśnie na naszym wykresie Bitcoina. W tej sytuacji, w tej sytuacji, moi drodzy, będziemy mieli do czynienia już z kontynuacją tej pierwszej fali w górę. Zobaczcie, mam tu całą, całą falę, całą falę skończoną, więc spodziewamy się reakumulacji. Będzie to już widoczny, widoczny sygnał dla, dla uczestników rynku, więc spodziewam się w końcu pewnego orzeźwienia, już nie takiego sporadycznego, lokalnego. To niezdecydowanie powinno już gdzieś sobie zacząć odchodzić. Tak jak mówię, powinno, wiadomo, wszystkie informacje musimy na bieżąco weryf-, weryfikować. Niestety taki jest market. Czasami możemy postawić predykcję na tydzień, dwa lub nawet trzy. To jest takie moje maksimum. Ja lubię codziennie patrzeć na wykres i spoglądać na niego właśnie z nowymi, z nowymi informacjami, które można wyczytać i nakładać nowe wydarzenia na już postawioną predykcję. W ten sposób wiemy, kiedy dochodzi do jakiejś zmiany i czego, czego oczekiwać. Ale tak jak mówię, kiedy nie, są, są momenty, gdzie możemy tą predykcję przedłużyć i spokojnie, spokojnie zająć się altcoinami. Na razie jeszcze w takiej sytuacji nie jesteśmy, więc te zmiany, zmiany zachodzą, zachodzą bardzo, bardzo dynamicznie. No i trzeba niestety wziąć to pod uwagę. Jeśli dojdzie do reakumulacji, moi drodzy, no to mamy, mamy naszą pierwszą nogę, tak? Są te fale Elliotta, każda składa się z pięciu fal. Zobaczcie, to jest nasza pierwsza, pierwsza noga. No i też będziemy budować teraz potencjalnie kolejną falę, falę, falę Elliotta, prawda, która też się będzie składała z tych samych elementów, tylko w większej skali. Tych skal jest kilka, nie będę tutaj wnikał w szczegóły. Ważne, żeby znać tą strukturę rynku i wiedzieć, czego się spodziewać. Co ważne, moi drodzy, jeśli chodzi o właśnie strukturę fali, teraz troszeczkę się tutaj jeszcze rozgadamy na ten temat, skoro już o tym rozmawiamy. Zobaczcie, taka, taka jedna, jedna z, z trzech podstawowych zasad, tylko o tym powiem, już kończę. Jedna z trzech podstawowych zasad właśnie fali Elliotta to trzecia fala jest często jest najdłuższa, często jest najdłuższa i nigdy nie jest najkrótsza. Moi drodzy, i to się sprawdza, zobaczcie, zobaczcie tą falę, zobaczcie tą falę i zobaczcie tą falę, tak, która nam skończyła naszą pierwszą nogę. Trzecia środkowa fala jest najdłuższa. A dlaczego? No bardzo proste, moi drodzy, zawsze najłatwiej wchodzi się na kontynuację, prawda? E, tutaj było nam dość trudno ocenić ten market. Byliśmy na, na przełomie tej zmiany, prawda? To jest dość skomplikowana sytuacja i żeby dobrze się wstrzelić, dobrze przewidzieć ten ruch, to naprawdę trzeba mieć jakąś wiedzę, przyłożyć się do analizy i poświęcić trochę czasu naszym wykresom. Dlatego najłatwiej wchodzi się na kontynuację. Gdzie mamy kontynuację na trzeciej fali, zawsze to jest ta trzecia fala, więc dlatego też na tej trzeciej fali możemy spotkać najwięcej inwestujących, najwięcej osób, które włączają się w market, gdyż jest to najbardziej przewidywalne miejsce, najbardziej przewidywalne miejsce na wykresie, którego szukają inwestorzy. No i stąd teraz, stąd teraz właśnie wracam do tej mojej predykcji, która powinna, powinna właśnie przynieść większą ilość, większą ilość pozytywnej energii, która napędzi, napędzi nam cały market. Wracam właśnie do tej predykcji, o której mówiłem, że być może zobaczymy troszeczkę więcej zielonego koloru, tylko i wyłącznie Dlatego że znamy strukturę rynku, no i wiemy, że cały czas jest to niezdecydowanie i czekamy na tę, na tą, na to większe zdecydowanie ze strony inwestorów, a teraz mają ku temu jak najlepszą szansę, jak najlepszą okazję, aby zobaczyć ten moment, który my już, my już sobie nakreśliliśmy tutaj na naszym wykresie. To tyle ode mnie. Życzę Wam dużo cierpliwości. Będzie ona wynagrodzona na pewno. Nic nie trwa wiecznie. Market się zmienia, czasami jest bardziej, czasami mniej przewidywalny. Gdy będzie przewidywalny, będzie masa, masa okazji na robienie szybkich i, i dużych, dużych transakcji. Także życzę Wam cierpliwości, zostańcie, zostańcie na wykresach, czekajcie na ten dobry moment, aż market się odwróci. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, wszystkie osoby na grupie. Do zobaczenia na kolejnym nagraniu. Pozdrawiam, cześć.